Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz. Hej, chłopak napisał, co zrobić, jak poukładać sobie stres przed randką. Po prostu jak być wyluzowanym przed randką, nie stresować się, jak to zrobić e, najlepiej. Jest wielu facetów, którzy tak naprawdę e, randkę mają po kilku latach, po dwóch latach, po roku czasu, po pół roku, są wypłoszeni, zestresowani, zachowują się jak po prostu na tej randce o wiele gorzej niż lepiej. Więc ja zawsze będę powtarzał, żeby randki były <laughs> super, żeby <laughs> były eleganckie, to na pewno twoja pewność siebie. To powinieneś mieć wysoko i nad tym cały czas pracować. Jeżeli nie będziesz miał wysokiej pewności siebie, to, to już będzie twój problem i nad tym ty się będziesz musiał zastanowić. Fajną metodą na pewno jest to, że masz kilka numerów telefonów do kobiet i <laughs> wczoraj spędziłeś noc z, z piękną kobietą. To tak naprawdę, jeżeli wczoraj spędziłeś noc z piękną kobietą, a dzisiaj idziesz na randkę, to jesteś tak wyluzowany, tak jesteś uśmiechnięty, tak jesteś zadowolony, <laughs> że ta, ta kobieta mówi, skąd ty, człowieku, spadłeś? Z nieba? Kim ty jesteś? Bardzo często <laughs> słyszałem i moi koledzy słyszeli takie pytanie, skąd ty się, człowieku, wziąłeś? Jesteś taki zabawny, <laughs> radosny i uśmiechnięty. Dobrym właśnie sposobem jest to, że spędziłeś dzień wcześniej albo nawet w tym samym dniu cudowną randkę z inną kobietą i idziesz sobie stukrotnie bardziej wyluzowany na tą właśnie randkę. Jest też wiele sposobów oddechowych, uprawianie sportu również i wiele różnego rodzaju ćwiczeń, które również pomagają na to, żeby po prostu być wyluzowanym na tej randce. Jednak najważniejszą rzeczą, to co zawsze będę powtarzał, to jest twoja pewność siebie, którą masz w sobie. I dopóki tego nie zrozumiesz, dopóki nie będziesz pracował codziennie nad tym, to zawsze albo bardzo często będziesz się będzie cię ogarniał stres przed randką, będziesz znerwisowany, będziesz przestraszony A tak naprawdę randka powinna być dla ciebie przyjemnością, radością, a nie stresem. Dlatego to, co mogę ci doradzić, to codziennie zgłębiaj, ucz się na temat pewności siebie, pokonuj swoje słabości. Oprócz tego umawiaj się na randki, bierz numery telefonów. Wszędzie, gdzie zobaczysz jakąkolwiek piękną kobietę, gdziekolwiek ci się spodoba jaka, jakakolwiek kobieta, jeżeli nie masz żony, jeżeli nie masz dziewczyny, jeżeli nie jesteś w stałym związku, po prostu bierz ten numer telefonu, rozmawiaj z nią na luzie, swobodnie. Jeżeli będziesz miał tak dużo, takie duże doświadczenie, ale z bardzo atrakcyjnymi kobietami, z kobietami, które ci się bardzo podobają, to automatycznie w dużym stopniu twoja niepewność randkowa, <laughs> niepewność przed randką spadnie i będziesz bardziej wyluzowany. Co jeszcze jest bardzo ważną rzeczą? Nigdy nie nastawiaj się, że coś z tej randki wyjdzie. Po prostu idź na luzie swobodnie. Nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć tak naprawdę, co będzie na tej randce, bo nie wiesz, jaka to jest kobieta, co z tą kobietą jest, w jakim ona jest stanie psychicznym, fizycznym, umysłowym, co ona przeszła, <laughs> jak przeszła. To tysiąc rzeczy jest. I nigdy, przenigdy, jak idziesz na randkę, nad tym się nie zastanawiaj. Idź zawsze z czystą kartą, po prostu co będzie, to będzie. Bądź wyluzowany. Wyluzowanie powinno ci dać to, że masz multum, multum telefonów, to, że twoja pewność siebie jest wysoka i przede wszystkim, co jest bardzo ważne, dostarcz tej kobiecie na randce dużo radości, dużo uśmiechu i zainteresuj i zaciekaw ją samym sobą. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, na dole masz link i zapisz się już teraz na moje szkolenie. Hej!